Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. Wielokrotnie na kanale poruszałem temat produkcji czy montowni autobusów w naszym kraju. Choć często te terminy używane są naprzemiennie, to mają trochę inne znaczenie. Niemniej jednak w końcowym efekcie gotowy autobus opuszcza bramy fabryki lub montowni gotowy do jazdy. I w ten sposób można powiedzieć, że faktycznie w Polsce produkowane były węgierskie Ikarusy. Choć tutaj, będąc precyzyjnym, powinno się użyć słowa montowane. Konkretniej mowa o zajezdni Stalowa w Warszawie, która stała się miejscem montowania Ikarusów, a następnie te autobusy jeździły po ulicach naszego kraju. Dziś opowiem Wam o tej ciekawej historii, ile takich autobusów powstało i dlaczego zdecydowano się właśnie na takie rozwiązanie. Bez zbędnego przedłużania, zapraszam na materiał. Zawodowi kierowcy i nie tylko często sięgają po energetyki, które z czasem po prostu się nudzą i przestają smakować. Sam często szukam ciekawych alternatyw, które dostarczą mi energii bez zjazdu. Tutaj na białym koniu wjeżdża HOLY, alternatywa dla energetyków i innych słodzonych napojów. Jeżeli nie pijesz energetyków, spróbuj Ice Tea na bazie prawdziwego ekstraktu z herbaty, hydration z elektrolitami i minerałami lub milkshakes, idealne, gdy masz ochotę na coś kremowego. Wszystkie napoje HOLY mają zero cukru, a jedna porcja to tylko 20 kilokalorii. Do tego masz ogromny wybór owocowych smaków, od klasycznych po naprawdę nietypowe kombinacje. Jeśli chcesz sprawdzić, który smak będzie twoim ulubionym, zamów starter set, czyli bestsellerowe smaki ze wszystkich linii HOLY. Wysyłka starteru jest darmowa, a jeśli ci nie przypasuje, masz 30 dni gwarancji zwrotu pieniędzy. Zamów z linkiem w opisie i użyj kodu AUTOBUSY, żeby zgarnąć 10% rabatu. Autobusy marki Ikarus na trwałe zapisały się w krajobrazie Warszawy, stając się jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli miejskiej komunikacji końca XX wieku. Choć powszechnie kojarzone są z Węgrami, mało kto zdaje sobie sprawę, że znaczna część warszawskich Ikarusów nie trafiła do miasta jako gotowe pojazdy, lecz była montowana na miejscu w zajezdni R13 Stalowa. To właśnie tam, w pierwszej połowie lat 90. narodził się fenomen tzw. polskich Ikarusów, autobusów składanych w Warszawie z węgierskich zestawów montażowych, które przez kilkanaście kolejnych lat stanowiły trzon stołecznego taboru. Przełom lat 80. i 90. był dla warszawskiej komunikacji miejskiej okresem ogromnych wyzwań. Zmiany ustrojowe po 1989 roku oznaczały odejście od centralnie sterowanego systemu zaopatrzenia i finansowania. Miejskie zakłady autobusowe, ówczesne MZK, musiały odtąd kupować tabor za środki samorządowe, których chronicznie brakowało. Jednocześnie dotychczasowy masowy import autobusów z Węgier gwałtownie się zmniejszał, nie tylko z powodu cen, lecz także problemów samej fabryki Ikarus, która walczyła o przetrwanie w nowych realiach gospodarczych. Warszawa potrzebowała jednak autobusów natychmiast. Tabor był wyeksploatowany, zapotrzebowanie na przewozy rosło, a krajowa oferta w praktyce była ograniczona do Jelcza i nie była ona w stanie zapewnić odpowiedniej liczby nowoczesnych pojazdów w krótkim czasie.
W tej właśnie sytuacji zaczęto szukać rozwiązań pośrednich, które pozwoliłyby szybko zwiększyć liczbę autobusów przy możliwie niskich kosztach. Rozwiązaniem okazał się montaż autobusów z dostarczanych zestawów, realizowany w ramach ogólnopolskiego programu koordynowanego przez Izbę Gospodarczą Komunikacji Miejskiej. Zamiast sprowadzać kompletne pojazdy, do Polski trafiały nadwozia, zespoły napędowe i wyposażenie, które następnie składano w przedsiębiorstwach komunikacyjnych posiadających odpowiednie zaplecze techniczne. Taki model pozwalał ominąć wysokie cła na import gotowych autobusów i znacząco obniżyć koszty jednostkowe. Warszawa była naturalnym kandydatem do uruchomienia jednej z takich montowni. Zajezdnia R13 przy ulicy Stalowej dysponowała rozbudowanym zapleczem warsztatowym, a doświadczeni mechanicy MZK mieli za sobą już lata pracy przy remontach i naprawach Ikarusów. W 1992 roku rozpoczęto przygotowania. Wytypowani pracownicy zostali wysłani na szkolenia do Budapesztu, gdzie zapoznawali się z technologią produkcji i montażu autobusów. We wrześniu 1993 roku na Stalowej ruszył półprzemysłowy montaż Ikarusów. Zestawy przyjeżdżały z Węgier koleją, najpierw na teren zajezdni tramwajowej na Woli, a następnie były transportowane na Pragę do R13. Na miejscu odbywał się końcowy montaż, instalacja zespołów napędowych, wyposażenia wnętrza, układów elektrycznych i pneumatycznych, a także próby techniczne. Pierwszym typem składanym w Warszawie były solowe Ikarusy 260 w wersji dostosowanej do lokalnych wymagań. Autobusy te, oznaczone jako 260-73A, różniły się od starszych serii znanych z ulic miasta. Otrzymały nowocześniejsze turbodoładowane silniki Raba oraz automatyczne skrzynie biegów, co znacząco poprawiało komfort jazdy i zmniejszało zmęczenie kierowców w ruchu miejskim. W 1994 roku pierwsze zmontowane na Stalowej egzemplarze wyjechały na warszawskie linie. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów tzw. polskich Ikarusów było ich malowanie. Zamiast tradycyjnej bieli wprowadzono intensywny żółty kolor, uzupełniony czerwonymi akcentami. Barwa ta szybko stała się wizytówką warszawskich autobusów i przez kolejne lata dominowała w miejskim taborze. Dla pasażerów żółte Ikarusy były czytelnym sygnałem nowości i modernizacji, nawet jeśli konstrukcyjnie wywodziły się z dobrze znanych już modeli. Do połowy lat 90. na Stalowej zmontowano kilkadziesiąt autobusów solowych, ale to dopiero początek. Równolegle uruchomiono montaż przegubowych Ikarusów 280, które w swojej konstrukcji były znacznie bardziej skomplikowane, ale również były one kluczowe dla obsługi najbardziej obciążonych linii w Warszawie. Pierwsze przegubowce z warszawskiej montowni pojawiły się w ruchu liniowym już w 1994 roku.
Choć często mówi się o ponad 100 autobusach zmontowanych na Stalowej, rzeczywista skala była znacznie większa. W latach 1993-1997 w Warszawie złożono ponad 100 solowych Ikarusów 260 oraz ponad 250 przegubowych Ikarusów 280 w różnych wersjach. Łącznie dawało to kilkaset autobusów, które zasiliły nie tylko stołeczny tabor, lecz także po montażu w Warszawie trafiły do innych miast w naszym kraju. Zajezdnia Stalowa stała się tym samym ważnym ogniwem ogólnopolskiego systemu montażu autobusów. Niektóre pojazdy, choć składane były w Warszawie, nigdy nie obsługiwały stołecznych linii. Po odbiorach technicznych wyjeżdżały do takich miast jak Płock czy inne ośrodki komunikacji miejskiej w Polsce. A jak wyglądała eksploatacja polskich Ikarusów? Dla Warszawy najważniejsze było codzienne użytkowanie tych autobusów. Polskie Ikarusy szybko stały się podstawą pracy przewozowej. Trafiały do wielu zajezdni, obsługiwały linie o dużych potokach pasażerskich i były intensywnie użytkowane od wczesnych godzin porannych aż do późnej nocy. Automatyczne skrzynie biegów i mocniejsze silniki sprawiały, że w porównaniu ze starszymi seriami były bardziej przyjazne zarówno dla kierowców, jak i dla pasażerów. Warto w tym miejscu podkreślić, że autobusy te nie były jednak kompletnie wolne od problemów typowych dla tej epoki. Intensywna eksploatacja, przeciążenia i trudne warunki ruchu miejskiego powodowały szybkie zużycie elementów zawieszenia i nadwozi. W odpowiedzi MZA rozwijało własne zaplecze remontowe i wiele polskich Ikarusów przechodziło w kolejnych latach naprawy główne, modernizację wnętrz i wymiany zespołów napędowych. Jednym z najbardziej wymownych aspektów historii polskich Ikarusów jest ich długowieczność. Choć montowane były w pierwszej połowie lat 90., wiele egzemplarzy pozostawało w regularnej służbie jeszcze po 2010 roku. Dla kilku pokoleń warszawiaków były one nieodłącznym elementem codziennych dojazdów do pracy, szkoły czy też na uczelnię. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy ktoś z Was jechał być może takim polskim Ikarusem. Oczywiście nie mogły one służyć przez całą wieczność. Ich stopniowe wycofywanie nie było nagłym zerwaniem, lecz długim procesem rozciągniętym na lata. Pojawienie się nowoczesnych niskopodłogowych autobusów sprawiło, że Ikarusy zaczęły znikać z najbardziej reprezentacyjnych linii. Przenoszone były one na brygady rezerwowe lub linie o mniejszym znaczeniu. Ostatecznie zakończyły służbę jako relikt epoki przejściowej, czasu, w którym Warszawa radziła sobie z niedoborami w sposób pragmatyczny i często improwizowany, ale z perspektywy czasu jakże skuteczny.
Historia montażu Ikarusów na Stalowej to dziś ważny, choć mało znany rozdział dziejów warszawskiej komunikacji. Pokazuje, jak w trudnych warunkach finansowych i organizacyjnych potrafiono stworzyć rozwiązanie, które realnie wpłynęło na funkcjonowanie miasta. Tak zwane polskie Ikarusy nie były tylko tańszą alternatywą dla importu, stały się symbolem okresu transformacji, zaradności technicznej i specyficznej estetyki, która na lata zdominowała ulice stolicy. A na koniec zaskoczę Was, że są jeszcze miasta w Europie, gdzie Ikarusy nadal są użytkowane, ale jest to temat na zupełnie inny odcinek. Jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie, czy chcecie materiał na temat miejsca, gdzie nadal można przejechać się Ikarusem, nie na zlocie, a w ruchu liniowym. Dziękuję Wam za dziś i do następnego.